Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, skończyły się zewnętrzne krainy, zaczął się horyzont, to oznacza, że dostałem trochę żetonów, bo tam wplasowałem się w top 4000 bodajże, więc są żetony budowy i będziemy się nimi dzisiaj bawić. Nie na zamku głównym, tylko na posterunku, ponieważ tutaj będę się bawić w tą infrastrukturę miodową, można by to tak określić. I tak. <clears throat> Pierwsze, co muszę zrobić, to podnieść magazyn na poziom 8, bo bez tego pojemność na miód pitny to jest 300, <laughs> trochę mało. No i tak się nie da za bardzo tego wojska tutaj trzymać. Znaczy da się, jeżeli by się miało produkcję na zero, czyli tyle samo zużywają, co produkuje, ale to jest niewygodne bardzo i niepraktyczne, więc magazyn trzeba podnieść. Jeszcze sobie dobuduję pasiekę i wrzucimy tutaj trochę tego wojska, zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Docelowo tutaj ma być browar na 100% ustawiony, czyli ma robić tego miodu 32 tysiące. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Premię mam za porządek publiczny i za nadzorcę. Nie mam tej nakładki. Z nakładką czy by było praktycznie 37 tysięcy. No byłoby 37, ale nakładkę z horyzontu, no to trzeba będzie podziałać na horyzoncie właśnie. Zobaczcie, czy ktoś już wszedł. Nie, nikt nie wszedł, to oznacza, że jeszcze czekamy, kto tam wejdzie. No ale to nie jest istotne. Dajmy sobie może pełny ekran, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Dobra. I tak, pierwsza rzecz no to podnoszenie magazynu. Nie będę was tym zanudzać, bo znowu będę to pomijać tymi minutówkami i 5 i tak dalej. Choć, wiecie co? Zobaczę, to jest ten posterunek, tak. Żeby się teraz nie machnąć. Mam 4 27, 3T. Dobra, to zrobimy to w normalny sposób. Znaczy mam już tych 7 24, może. Na odwrót powiedziałem. No jeszcze muszę, dobra, 44T wpakuję, no okej, niech będzie. Więc chwilę sobie poklikamy, no i w tym czasie mogę wam powiedzieć, jaki mam plan. Tutaj będzie wojska trzymane mniej więcej 16 tysięcy na początku, potem jak się zrobi tą destylarnię, to trochę więcej. I tutaj będzie głównie wojsko atakujące, bo na Rainbow Empire chcemy mieć głównie defa miodowego, żeby tam nie mieć za dużo zużycia, bo tutaj jakby jest piekarnia sprzed wieków i wtedy to mi zużywa żywność, która jest dużo bardziej jakby opłacalna, no bo jest tu piekarnia sprzed wieków, no wiecie, o co chodzi chyba. Tak więc wyślemy sobie od razu, tutaj nastawimy sobie, no mamy magazyn 100 tysięcy tego i tego, więc od razu browar docelowo tutaj będzie, nie wiem, początkowo będzie na jakieś 40 sobie dajmy może, coś takiego. No teraz żywność trochę mi mocno spada, więc zaraz sobie to wywalę, to wojsko zwykłe. Do Rainbow Empire sobie wywalimy. Nie wiem co szczerze.
Powiedzmy, że to będzie ile? To będzie 12 tysięcy. No to dobra, to może bez tego 1000, coś takiego. Okej. Będę to na piórkach wysłać, żeby to na filmie nie trwało jakoś bardzo długo te przesyły. No i tutaj sobie wyślijmy z zamku głównego, chyba nie ma za bardzo. No nie, no jest 24 tego offa. Więc wyślijmy sobie z Rainbowa trochę offa, bo tutaj już trochę rzuciłem go. 1800, tak. Koszarów na razie tutaj nie podniosę, bo jakby no nie stać mnie aż na taką zabawę, żeby jeszcze koszary robić, no trudno. I dalej co chciałem zrobić, chciałem wywalić wojsko, które nie jest mi absolutnie potrzebne i to jakby nie łączy się z niczym, co posiadam, czyli tych dziadów. Tak więc to sobie skasujemy. Trochę mi moc spadnie, ale no nie interesuje mnie to i tak zawerbowanie wojska miodowego jest kosmicznie więcej mocy, naprawdę to mega dużo daje. Zużycie żywności przez wojska, okej, przez browar, dobra. No i teraz mamy miodków 10 na godzinę i zwykłego, znaczy pitnego, a zwykłego 500. I właśnie dlatego trzeba sobie postawić jeszcze jedną pasiekę. W magazynie budynków coś mam. Aha, to pewnie jakaś dekorka, to nieistotne. Będę musiał schować chyba chatkę żółwiową, albo... No nie wiem. Okej, swoją drogą jeszcze wytłumaczę, dlaczego nie ma kamerki na tym filmie. Po prostu będziemy dużo operować na tym miejscu właśnie, w tym lewym dolnym rogu, bo tam będzie się dużo rzeczy działo. Trochę mi spadnie <laughs> produkcja, bo muszę dekorkę schować. No o 500, no trudno. <clears throat> No niestety jest to potrzebne. Miodu też trochę spadła, no ale to nic na to nie poradzę. I to, co chciałem zrobić, to wstawić tutaj pasiekę, bo na dwie mi chyba nie starczy. Nie, na dwie będę musiał jeszcze trochę poczekać. Ale jedną jak najbardziej muszę sobie wstawić i skipnąć. Dobra. Teraz tego miodu produkujemy znaczy zwykłego jeszcze 2000 dodatkowe, dobra. Jeszcze plan jest taki, żeby to było 9 pasiek, czyli żeby browar chodził na 100%, nie? Tylko że nie wiem, czy koniecznie będzie 9, ja bym raczej szedł w 8, bo potem jeszcze będą budynki, które zwiększają produkcję miodu, czyli taki młyn na miód, można by to nazwać. Nie wiem, ile będzie kosztować, może jak to będzie po 1000 żetonów, to wciul dużo czasu mi to może zająć po prostu, nie? Ale... No i generalnie też Dlaczego robię to na poście? Kwestia jest taka, że na zamku głównym <laughs> to już po prostu chodzi na 100%, nie? I znaczy nie, teraz to chyba chodzi na 90%. Jakbym nastawił na 100%, to miał za duży minus miodu, nie? Czyli jak sobie tutaj odpalę browar, znaczy on jest odpalony na 90, to produkuje 32 tysiące tego i miód jest na minus 1000, nie? I jakby nie mam skąd go pozyskać, więc Rainbowa w sumie ciągnę głównie, bo tam jest na plusie. Dobra, dodajmy sobie do kolejki. Jak widzicie, zrezygnowałem z nakładek na cenę wojska kosztem tego, że po prostu jestem leniwy i nie chce mi się wklepywać tego co chwila, więc jest nakładka na większą ilość. Aha, no i kwestia jest taka, że po prostu mam 16 tysięcy defa tego miodowego, nie? 8 tego, 8 tego na zamku. Ale lecę po to, co jest na dole i to wiele osób sobie nie zdaje z tego sprawy, że na dole jest taki budynek destylarnia miodu pitnego i on jest na samym dole, on jest ostatni do zbadania. Ale okej, zostało mi 7 badań, tak? A już zrobiłem, a już za mną jest 5, 6 tak naprawdę, więc jestem już prawie w połowie. Nie wiem, jaka będzie cena w groszakach tego. No ale to robi coś takiego jak piekarnia, czyli wojsko miodowe zamiast zjadać nam 2 na godzinę, będzie zjadało 1,2. Tak jak piekarnia robi to z wojskiem normalnym. Tutaj to jest chyba to. Zobaczcie. 5% to pewnie będzie za ruble, ale jak nie, no to za żetony jakieś kosmiczne, nie? Ale to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. To będę stawiać. No ale dobra, wróćmy na tego posta. Zobaczmy, czy wojsko już przyszło. Chyba przyszło. Tak, jeszcze jest dużo na plus tej produkcji miodu. Co prawda teraz na Rainbow jest trochę duże zużycie żywności, 51 tysięcy na godzinę, ale to się ogarnie jakoś, powybija, bo tutaj mam po prostu nadmiar wojska kupione na Nomada, nie? 16 tysięcy prosarzy jeszcze, którzy nie są mi koniecznie potrzebni, bo jeszcze mam 20 tysięcy tego. No ale tak, no dobra, czyli minus żarciowy jest w porządku i z miodem pitnym jestem 5000 do przodu. Tak więc ja bym sobie to trochę zmniejszył do 20, żeby z miodem być nadal na plus, ale myk będzie taki po prostu, że miód zwykły się będzie szybciej robił, nie? Żeby zapchać magazyn na wszelki wypadek, jakbym tam chciał pójść w minus. No i teraz mam magazyn też 100 tysięcy na to i na to, na żywność 223 tysiące, więc to bardzo fajnie. I planuję też na tym posterunku kiedyś ten magazyn zrobić, ale nie śpieszymy się z tym, bo żebym tam chciał robić miód, no to to jest kolejne parę tysięcy żetonów, nie? 450 na magazyn i no tak generalnie jak chcecie zacząć zabawę z miodem, to potrzebujecie mniej więcej 2000 żetonów budowy, żeby to zacząć, nie? A jeżeli chcecie robić jeszcze koszary, no to 2500 ponad. Więc naprawdę sporo tego trzeba.
Nie pamiętam już nawet, ile koszary kosztowała, ale chyba... Nie, to nawet więcej. Niecałe 3000 budowy, nawet sporo. No ale żeby zacząć, to wystarczy mieć tych pasiek kilka i browar. Fajnie jest mieć nakładkę, ale ja nie mam surowców z horyzontu, w sensie mam tej legendarnej mam wystarczająco, ale tej jakiejś tam epickiej bodajże mam trochę niewystarczająco. Gdzie ona jest? O, no nie mam bruku i nie mam kleju, więc nie zrobię sobie tej nakładki plus. Nie, przepraszam, to o to mi chodziło, no ale to jest ta sama cena. Nie zrobię nakładki plus 5000 na browar, wtedy on by mi robił mega dużo tutaj, no. Bo na ZG to mam, wtedy by mi robił 30, te 37 niecałe tysięcy. Jeszcze myślę nad herbem, ale to raczej w odległej przyszłości, gdy już postanowię no na ten miód bardziej po prostu przejść, ale też zmienianie herbu na ten dodający miód będzie średnim pomysłem, bo zmniejszy nam się produkcja żywności, na której opiera się miód, więc mi się wydaje, że to nie prędko, jeśli w ogóle. Ale okej, możemy sobie zrobić test w sumie tego wojska na czym? Zrobimy sobie na nomadzie na razie, ale w przyszłości właśnie, no tak naprawdę to już bym mógł, tylko bym musiał trochę wręcza nawerbować. Zrobię jakiś test, w sensie ktoś poleci na mnie i ja polecę na kogoś, taki jeden, po jednym ataku zrobimy. Jeżeli ktoś jest chętny, to możecie tam na Discordzie pisać, na podobnym poziomie co ja, w sensie tam dowódca, kasztelan, sala legend. Czyli raczej wymaksowane konto. A na razie znajdźmy sobie jakiś taki cel jak nomad. I puśćmy sobie atak na przykład sprzed wieku. No to może być nawet automat w sumie. Rainbow Empire. Sobie pyk, pyk, pyk. Na wszystkie fale. Aha, demony się dały, to trochę lipa. Dobra, to zrobimy tak. Zaraz to znajdę. Różnica nie będzie duża, bo strat i tak właściwie nie będzie dużo, bo ten nomad ma cienki obóz. Też dowódca będzie inny, więc musiałbym to robić tym samym dowódcą. Ale ten drugi dowódca jest słabszy, a i tak zobaczcie, że wynik będzie taki, że... Aha, bo to na drewnie puszczam, Boże. Dobra, nieważne. Puśćmy najpierw miodowych. No i zobaczcie, że różnica jest spora. Ile tam trzeba było? Po 8. Okej, może puścimy jedną falę, żeby była bardziej zauważalna różnica, nie? Jakby jedna fala wtedy powoduje trochę większe straty. I to tak naprawdę jest lepszy pomysł.
Dobra. A, to muru tarczy jest bardzo dużo. Pyk, okej. Co będzie szybciej? Dobra, ci będą szybciej. To muszę tylko... No troszeczkę mniej jest wojska miodowego i dowódca ma 114 dziedzińca, a ten ma 123, więc jest trochę różnica, ale ten ma 129 dystansu, ten ma 162 <laughs> dystansu. No to wynik będzie jeszcze bardziej jakby pokaźny, wydaje mi się. Nie, no to się jedno z drugim trochę wyrównuje. No, w każdym razie chciałem wam pokazać, jak wygląda proces tego ulepszania budynków wszystkich, <clears throat> produkcji i tak dalej, i tak dalej. Więc no tego miodku na razie mam jeszcze spory zapas tej produkcji. Tutaj będzie wojsko trzymane mniej więcej na razie na tyle, ile mi miód będzie pozwalał, żeby być z nim na plus, czyli jak mam 6500, no to na 40, o, na 40%, nie? Czyli mniej więcej 6000 wojska, czyli no takie dwa składy będą tutaj oczekiwać na wysłanie gdzieś. Tak naprawdę. Wszystko niestety się werbuje przez zamek główny, więc to tak idzie jak krew z nosa totalnie. Ale no nie mam na razie innej opcji. Nie chcę się wydawać po prostu żetonów na koszary, tylko właśnie na miód, żeby mieć gdzie to trzymać. No i kolejna kwestia też ulepszanie tego wojska, ale tak jak mówię, ja idę w... Może to nie jest najlepsze, ale ja stwierdziłem, że idę w ilość, a nie jakość. I po prostu idę w tą destylarnię, aby trzymać tego wojska więcej, a nie w poziomy wojska, bo wiem, że niektórzy już mają to wojsko na drugim, trzecim poziomie i to jest naprawdę mocne, bo to się zwiększają parametry z każdym poziomem. Swoją drogą jeszcze mogę dodać, że fajne oferty na dekorki się pojawiają. 4 dekorki 1500 pp za 30 tysięcy rubla, 2 dekorki 1250 pp za 13 tysięcy rubla, jedna dekorka za 5000, to już taki standard. No patrzę jeszcze jak na Rainbowle. Na Rainbowle są tylko dwie pasieki, nie? Dwie pasieki, browar i magazyn, więc tutaj to jest taki starter pack, żeby tak bym to określił. Troszeczkę defa mogę tu dosłać, ale tutaj nie chcę tego browaru nastawiać jakoś mocno, z uwagi na to, że po prostu tutaj właśnie, tak jak mówiłem, żywność jest bardzo taka opłacalna, nie? No właśnie przez tą piekarnię i magazyn, znaczy no piekarnię sprzed wieków. Tutaj w takim razie wychodzi mi ostatecznie produkcja żywności ile? 62 tysiące, tak, bo jak browar jest, to jak sobie go wyłączycie, to ta produkcja na górze się zmienia, nie? Też. Czyli jakby teraz mi pokazuje produkcję 68 tysięcy niecałe, a jak sobie to wstawię, to mi pokazuje 62, czyli to już przelicza jakby zużycie przez browar żywności.
To jest spoko w sumie. Dobra, aha, miód się tam zbugował. Okej, oczywiście nomada, znaczy się obozu nomada nie ugasiłem, to taki standard u mnie, że jak mam to zrobić, to zapomnę. A zobaczmy, ile strat było w tym ataku. Dobra, puszczę tam tego sprzed wieka. Z Rainbow. Ale nie na tym. Tylko... I zaraz to porównamy. Aha, to teraz będzie ten sam dowódca, którym tam ci lecieli. Jedynką. Ej, dobra, teraz <laughs> będzie przynajmniej porównanie sprawiedliwe. No nie, no dwójką lecieli, kurna. No to poprawiamy w takim razie. 2. Okej, no teraz przynajmniej będzie sprawiedliwy test, będzie tak samo. 8, 8, dobra. 7 strat na tym obozie, no to niewiele. Więc no to wojsko jest fajne do latania po nomadzie na pewno, ale też, wiecie, nie jest aż takie mocne, bo na pewno może być mocniejsze. 0 strat na murze, gdzie wybiłem 153 wojska. Okej, czyli w 36 wręcza weszli bez strat własnych tak naprawdę. Nieźle, bo ile on ma? On ma 34. No to miałem jakieś 1500 z kasztelanem nomada? 1500, a oni mieli siły ataku dystansowego. Nie, źle mówię, bo on jest no tak, 1500, a oni mieli tej siły no dużo, tak z 50 tysięcy pewnie, więc okej, porobili tutaj. Na froncie było tego 133 i czy on był z bombami? On był z dwoma bombami, to jest też bardzo dobry wynik. Na dziedzińcu 140 wręcza i zobaczcie, dwie straty, też bardzo dobrze. A to jest atak jedną falą, więc jakby pójść wszystkimi falami, no to na murze byłaby sytuacja taka sama, na dziedzińcu pewnie była jedna strata moim zdaniem, albo może zero. To by było pomiędzy 5 a 6 strat, nie? Okej, ten ataczek akurat już tutaj włazi, więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No, trochę minus jest na to, że jak się patrzy na miód, to trzeba przewinąć sobie to okno w prawo. Nie mogli na przykład tego rozszerzyć tego okna, moim zdaniem byłoby to praktyczniejsze, żeby nie musieć tego przewijać, no ale trudno, ten miód raczej trzymam na plusie, więc nie mam potrzeby, żeby kontrolować, jak to tam wygląda, albo po prostu wchodzę do zamku i zaglądam. Dobra, jak to wygląda z tym wojskiem? Strat jest 11, no czyli okej, tutaj jeden zdech zamiast 0, tutaj dwóch więcej zdechło. I tutaj jeden więcej.
No to podobnie, no ale to wojsko miodowe jeszcze będzie ulepszane, nie? Więc myślę, że tak finalnie by tam było tych strat może 4-5. No więc no, to wojsko będzie dwa razy silniejsze tak naprawdę od sprzedwieku, bo sprzedwiek ma 150 siły, a to wojsko wymaksowane ma siły 150 razy 2, 310. Nawet więcej niż razy 2, bo to jest 308, a 310 na maksa. No oczywiście zanim ten maks będzie, to trochę zajmie, nie? Ale czymś takim przechodzić mur, to będzie naprawdę potężne. Jeszcze jedna rzecz warta wspomnienia to to, że wojsko, obrońcy wręcz mają siły do obrony, może tutaj wam to pokażę, tam gdzie jest, aha, bo jednostki broniące to akurat ten def się nie pokazuje, to też jakiś taki bug, że ten def, słuchajcie, ma 100 prawie do dystansu, gdzie kolorek ma tej siły 80, więc to jest duża różnica, a jak się go ulepszy, to on ma siły obrony dystansowej, przypominam, def wręcz, który 320 ma do wręcza i 139 do dystansu, czyli dwa razy prawie co kolorek, to zobaczcie, że nasz def dystans ma tyle samo klepany, czyli def wręcz ma tyle siły obrony dystans, co def dystans, którego się robiło jeszcze parę lat temu. No parę lat temu to jest oczywiście dużo, dużo czasu, nie? Więc to się zmienia. No ale no jest to trochę takie zaskakujące. A z kolei dystans w ogóle nie ma do wręcza wcale. Ani trochę. A dystans kolorek miał chyba więcej trochę. No miał dużo więcej. Więc bronienie na dystansie tym wojskiem będzie lipą, jeżeli ktoś da wręcz na flankach. Bo zostaną zmiecieni. Ale bronienie za to wręczem, gdy ktoś nawet da tylko jedną falę muru tarcz, będzie ok. Więc ja bym tym bronił. Nie wiem, na razie mam 75% wręcza i 3 bomby, 1 otwór, ale może wrócę do 80-85 wręcza, patrząc na to, że ten def dystans jest taki średni. Ok, jakaś oferta specjalna mi wpadła. Co to takiego? O! I mamy właśnie dekorki, o których mówiłem. Ja je kupię, w sensie chciałem kupić te, więc zaraz tak się stanie. Dobra, jednak się, słuchajcie, na dekorki te najdroższe nie zdecydowałem, choć one są dosyć opłacalne. Mamy 6000 porządku publicznego, czyli za 10 tysięcy rubinów mamy go 2000. Tutaj za 12, za 13 tysięcy mamy go 2500, czyli to się trochę bardziej opłaca cenowo jakby. Ale tutaj te dekory mamy skompresowane, więc to zawsze tak jest, że to się trochę może mniej opłacać. Tak samo to, bo jakby w porównaniu do tego.
Bo tutaj w tej cenie mielibyśmy 2000. Dobra, nie chcę się tego liczyć, w każdym razie. Wezmę sobie te dekorki i wyłożę nimi ZG. Jeszcze kiedyś sobie wezmę dwie zielone, będą pięknie pasować. I schowamy sobie te. Będzie trochę większa produkcja miodu. Okej. O, i teraz jak mam trzy chatki żółwiowe, to już mogę powoli na flawless zacząć je. Dobra, są 4 zielone. Czyli jest 25 żywności, w sensie 47,5. I miodu jest 32. Dobra, czyli troszeczkę się to zwiększyło, fajnie. I tutaj sobie wstawimy te chatki 3 zamiast samurajskich. Znaczy samurajskie dekory bardzo mi się podobają, ale no niestety zostają wyparte przez fakt, że porządku mają mało. Wiem, co z nimi zrobię. Która ma jeszcze mało? Ta tutaj. Dobra. O, ekwipunek pełny, kurde. Czyli coś będzie trzeba sprzedać. Będzie trzeba sprzedać jakąś ciulową dekorkę sfuzjowaną. Na przykład taką. Okej. Teraz dobra. Czyli to jeszcze sobie chowamy. Pyk. Dobra. Tylko czy to będzie dobrze pasować? No w sumie to nie mam aż tyle tych chatek, więc dobra, będą na razie tak. Będą tak jak to robię teraz, najwyżej się kiedyś to przestawi. No ale generalnie to ten post już jest rubinowy, tak samo jak ten Rainbow Empire, bo są dekory 1000 pp w dużej większości. Czyli miodu mam teraz ile maksymalnie? Było 31 800 bodajże, teraz jest 32 200. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jest tego więcej, więc jak widać to też wpływa. Znaczy jeszcze 3 chatki żółwiowe, tak naprawdę to mogę kupić dwie. Nie, nie mogę, bo nie mam bestselleru, ale w sklepie bestseller sobie je dokupię i będzie już tutaj wypchane. Albo ewentualnie, bo tutaj by weszło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to w tym miejscu bym jeszcze wrzucił, nie? Żeby się z tymi ładnie tak spasowywały. A tutaj przerzucić tych dawnych i przyszłych królów, ale to nie mam ich tylu. Znaczy ich mam za dużo, chatek za mało, więc to mniejsza o to. No i te dekory samurajskie pójdą na zimę, gdzie również są dekory samurajskie, tylko że słabsze. Bo tutaj są te dekory, ale te dekory mają mało PP. Tak więc je trzeba będzie zamienić. No jedna ma 505 jakimś cudem. Te trzy ostatnie będzie trzeba zamienić. Dobra, patrzę tylko, czy tutaj nagrywa wszystko. Aha, i kolejny filmik się pojawi, to będzie filmik z... Filmik, druga część moich Boże, gdzie te dekory są? Druga część oceniania mojego konta to będzie wyposażenie, czyli kasztelani, dowódcy i waluty różne, czyli ile mam żetonów, nie wiem, samurajów, ile mam tego, tego. Znaczy to widać na wielu odcinkach, gdy ja w to wchodzę po prostu, ale będzie takie omówienie mniej więcej, w jakim stanie to jest, jak to wygląda i tak dalej. Więc tego odcinka wyczekujcie. Tutaj na zimie, dobra, coś tam się pewnie zwiększyło. Więc no fajnie chciałem dla was właśnie nagrać ten taki progres z miodem, który będzie co jakiś czas następywał i będę go co jakiś czas nagrywać. Więc będzie tego wojska po prostu więcej można trzymać, ale i tak największą różnicę zrobi tak naprawdę wstawienie tego budynku, tej destylarni, nie? Bo to będzie zmniejszało zużycie miodu pitnego. Przez to wojsko na pewno na ZG to pójdzie najpierw, no a potem na posterunek. Tak więc zobaczymy. Dobra. Zobaczymy też w ogóle, czy to będzie za żetony, czy za rubiny. Mi się wydaje, że za rubiny, jak to ma działać jak piekarnia, ale nigdy nie wiadomo, bo żetony też nie są łatwe do zdobycia, więc zobaczymy, jak to GGS rozplanuje. Można się ewentualnie podpytać na przykład Janosika, bo on pewnie już to ma. No może nie, może jeszcze nie ma, ale niebawem będzie mieć. Więc moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się na kolejnych filmach, więc na razie do kolejnego.